Ten nowy obiekt, który powstanie, połączony zostanie z basenem krytym i dzięki temu powstanie tutaj w Szczecinie kompleks sportowy, w skład którego wejdą dwie pływalnie kryte. W nowym obiekcie będzie osiem torów pływackich o długości pięćdziesięciu metrów, a na tych trybunach, które właśnie powstają, zasiądzie około tysiąc siedemset pięćdziesięciu widzów. Wzdłuż niecki basenowej będą pomieszczenia dla prasy, dla ratowników oraz szatnie dla sportowców i dla widzów. Przed budynkiem, co ważne w dzisiejszych czasach, znajdą się parkingi dla około stu samochodów osobowych, a także dla sześciu autokarów. Dzięki połączeniu z mniejszym basenem krytym obiekt będzie spełniać wszystkie normy klasy olimpijskiej, co da w konsekwencji możliwość organizowania w Szczecinie imprez o randze mistrzowskiej.
Dziś jesteśmy w takim momencie, gdy ten basen już widać, tak? Już nie trzeba na niego spoglądać wyłącznie oczami wyobraźni, ale można praktycznie dotknąć każdego miejsca. Widać już nieckę, widać już trybuna, więc tak naprawdę za chwilę ten obiekt będzie zamykany, będzie piękniał i mam nadzieję, że w wakacje przyszłego roku, po wakacjach zaraz przyszłego roku, będziemy mogli już z niego korzystać.
Jak gdyby robić jakieś tam piany tam dziewczynom, ani, ani nic, no, no to ktoś musi pilnować.
Prosimy o zawieszenie wiechy na budowie w Szczecinie pełnowymiarowego krytego basenu pływackiego.
Proszę spojrzeć,
Proszę bardzo.